Na wprost. Dobra. Ściągnij buty, ściągnij skarpety, wejdź do wanny.
Serio?
Serio.
Ja nienawidzę zimna, co każdy wie, bo nawet miałam problem z tym, żeby do morza wejść. Więc to jest dla mnie naprawdę nieprzyjemne.
Ała. Tak?
I se postój.
Nie dam rady, no! To jest straszne.
Jakiego kraju to jest flaga?
Niemiec.
Stolica?
Berlin. Francja. Paryż. No to jest... Jezu, Anglia.
Anglia. Stolica?
Londyn. Cholera jasna, nie wiem. Jakiś Uzbekistan czy coś. Nie rozpoznałam Chin, co mnie w ogóle bardzo dziwi, bo ja byłam w Pekinie tyle czasu. Znam tę flagę. Nie mogłam się już na niczym skupić. Myślałam tylko o tym, że chcę zakończyć to zadanie.
Tak jest.
Super, cieplutka.
Pokażę ci zdjęcia, a ty mi powiesz, kto to jest.
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Jeśli chodzi o tych polityków na zdjęciach, to powiem szczerze, w tym stresie problem. Ogromny.
No to jest ten prezydent Francji.
Nazwisko?
Macron. No jakoś tak, no w każdym razie.
Te żygi, czy co to było, nie wiem, jakieś wymioty. Dla mnie ten zapach był absolutnie odrzucający. A ja mam mały, ale bardzo czuły nos. Ja wszystko czuję.
Prawo.
Nie no, pożygam się. Na pewno nie wejdę do tego.
Ściągaj buty, ściągaj skarpety.
Nie.
Czułam okropny zapach. Mdliło mnie, chciałam stamtąd uciec.
Nie, nie zrobię tego.
Stój, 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 stój! Zostań w pomieszczeniu.
Po pierwsze, to jest brak szacunku dla mnie, żeby chodzić sobie po zmarłym zwierzęciu. Nie wiem, co to było, świnia, krowa, nie wiem. To były flaki, krew, brud. Nie zrobię tego. Mnie to odrzuca, jest to dla mnie obrzydliwe.
Po zwłokach nie będę chodzić.
Zdajesz sobie sprawę z tego, że nie wykonasz zadania?
Tak, zdaję sobie sprawę.
Sama jestem zaskoczona, ile mnie to kosztowało emocji. Było to dla mnie trudne. No, najtrudniejsze zadanie dla mnie to było.
Decyzja szybciutka, raz, dwa.
Wszyscy.
Adam, wyprowadź.
Dobra.
To nie są łatwe rzeczy, no to nie są łatwe rzeczy. A to już było taki mój gwóźdź do trumny chyba. I cóż, poszło.